No witajcie w pierwszym odcinku z remontu naszej niewiadówki, którą póki co nazwaliśmy trupkiem. Dzisiaj musimy się wziąć za ten dach. Musimy to ściągnąć, wyczyścić cały mechanizm. Jak to pójdzie, nie mam pojęcia, ona ma czterdzieści lat. Zapraszamy na film.
I'm breaking away. I'm moving on to a better place. Yesterday's far away. Yo.
No i słuchajcie, nie było tak źle. Cały mechanizm, widzicie, zardzewiały. Spryskałem go środkiem, odrdzewiaczem. Całość trzyma się na czterech śrubach. Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. I po pięciu minutach od spryskania preparatem bez problemu odkręciłem czterdziestoletnie śruby. Na takich śrubach trzyma się po prostu cały dach. Zwykła śruba, nakrętka trzynastka. <clears throat> To, co mogłem zrobić sam, to zrobiłem sam. A teraz potrzebuję całej rodziny do pomocy, żeby ten dach jakoś z góry zdjąć. Ale to zaraz wołam ekipę i myślę, że nie będzie żadnego problemu. Poszło łatwiej niż się spodziewaliśmy. Pokaż, kochanie, ten mechanizm. Zobaczcie, to jest zwykły taki nożycowy, no. To się składa i rozkłada po prostu. Musimy to wszystko oczyścić, wysprejować, żeby to fajnie działało. I myślałem sobie to pomalować. Zrobimy sobie na czarno, nie, kochanie, co myślisz, żeby te elementy metalowe były czarne wszystkie?
Tak.
No, zrobimy sobie to na czarno. Nasmarujemy ładnie i założymy dach z powrotem. A teraz będziemy korzystać z okazji, wyczyścimy sobie ten poddaszek, uszczelki.
I uszczelki, nie?
Zobaczcie, tu jest mech, tu są ponadrywane. Wszystko sobie to poogarniamy.
Poczekaj, misiu, jeszcze pokażę. Tak to wygląda, słuchajcie.
No to stało lata, nie? To się nie ma co dziwić.
Więc...
Muszę znaleźć szczotkę drucianą, poczyścimy sobie to wszystko. Spsikamy sobie śruby, fajnie się potem odkręca.
No bo one się zacinały i problem był z dachem, nie?
No problem był, nie?
No bo to jest zastane.
A jak ona jest na dachu, to ciężko się dostać do tych elementów, a teraz sobie wszystko mogę wypsikać, szczota druciana i jazda. I wszystko wyczyścimy ładnie.
Daliśmy sobie radę ściągnąć sami, z pomocą dzieci. Dlatego wszystko tutaj będzie proste.
Będzie dobrze.
Będzie dobrze.
Fajnie, że prosta jest budowa tego, nie? Klucz, trzynastka, płaski śrubokręt i wszystko rozkręcicie.
I nic więcej do szczęścia nie jest potrzebne.
Takie elementy jak zaczepy podkręcamy, wyczyścimy, pomalujemy sobie i będzie super, nie?
No. To my działamy i mam nadzieję, że film jest dla Was ciekawy.
O nie, zabrałam muzyki.
Co robisz, kochanie?
Odtłuszczam.
A co?
Yy... No od dachu.
Od dachu.
Wiecie, o co chodzi. Sprężyny, gdzie się podnosi ją i opuszcza dach.
Musimy to odtłuścić, bo nie da się nawet tego wyszlifować, bo jest tym penetrującym <clears throat> wszystko zlane, ale z jednym się już udało. Już wygląda zdecydowanie lepiej. Potem podkład, jeszcze poprawię sobie drobnym papierem ściernym. Potem podkład, potem farba i smarowanie i będziemy to składać. I zobaczymy, czy polepszyliśmy, czy popsuliśmy.
No raczej nie popsuliśmy. Bo się chyba nie da zepsuć.
To mamy kabrioleta teraz.
Tak.
No dzieje się, dzieje, ale idzie nam szybciej niż się spodziewaliśmy, nie? Dać ci jakąś miotełkę?
Tak, bardzo bym prosiła. To nie jest przyczepione, to jest tylko zwykły, wiesz.
No to miotełkę.
Nie dobrze.
Amelciu, przynieś miotełkę mamie z kuchni.
Najlepiej ze, z szufelką, bo będzie prościej.
Z szufelką. Co zrobiłaś, kochanie?
Wstępnie tyle, ile się dało, zrobiłam dach.
Wyczyściłaś to wszystko, nie?
Tak, z tych najgorszych brudów takich, wiecie, no jak stoi długo przyczepa, no to jest to u góry, musisz wejść sobie po drabinie.
Widzicie? Jest drabina. To ja wyjdę tędy, pokażę z zewnątrz.
No to
O, widzicie? Był syf. Nie ma syfu.
Teraz będziemy poprawiać, żeby było ślicznie, nie? Ale...
Będziemy poprawiać, a ja wam pokażę, jak wyszły pierwsze te nożyce. Słuchajcie, idzie burza, ale udało nam się w ostatniej chwili. Nie, kochanie?
Tak.
Zobaczcie.
Pokazywaliśmy, jak to wygląda na etapach malowania.
Wymalowane, wysmarowane białym smarem. Kochanie, może zaprezentujesz teraz, jak to działa. O, poczekaj.
Patrzcie uważnie, bo to bardzo skomplikowane.
O, czekaj, sorry.
Już?
No, próbuj. Widzicie? W górę da się. I zobaczcie, jak daszek działa. Pięknie.
A było go trudno w ogóle podnieść, nie? A jak już podnieśliśmy, to się nie dało zamknąć.
No. Dokładnie. Teraz chodzi jak złoty.
Także pierwsze mamy zrobione.
Tak. Pierwszy etap remontu.
I okno, które mąż się męczył.
Tak. Okno wygląda jak nowe. Tu macie porównanie. Okno nieremontowane. Okno remontowane. No i super, jesteśmy zadowoleni, nie?
Tak. Zamykam, bo mi tu wieje.
Tak, także dzisiaj kończymy ten film. Udało się. Wielki nasz sukces. Jeszcze tam parę pierdółek przesmarowaliśmy, nie? Nogi od przyczepy żona wyczyściła, przesmarowaliśmy.
Mhm.
Także dziękujemy za dzisiaj, za ten pierwszy...
I czekamy na kolejny etap, tak?
Tak, dziękujemy za ten pierwszy odcinek. Widzimy się w kolejnym etapie z przyczepy. Do zobaczenia.